Cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam po raz kolejny i raczej po raz ostatni w tym roku mój warsztat. Widzieliście poprzedni warsztat, troszeczkę w dużym chaosie, było nawalone na półkach wszystkiego, tak można powiedzieć, że wszystko było na kupę. Dziś postanowiłem nagrać właśnie ten odcinek, w którym mój warsztat już jest, można powiedzieć, że na 99% już poukładany, poprzestawiane wszystko zostało to, co powinno być. Nie ma już takiego dużego chaosu. Pozostało wszystko na wierzchu, tylko to, co mi będzie zawsze potrzebne pod ręką. Więc można powiedzieć, że to jest taka wersja 2.0, na którą serdecznie zapraszam. Lecimy z tematem.